Pochwalony Jezus Chrystus. Stajemy znowu razem, kolejny tydzień naszego życia i wołamy o Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, wzmocnij nasze serce, bądź naszą siłą dzisiaj, przez cały tydzień, we wszystkim, co robimy. Dzisiaj Jezus mówi o rodzinie, o miłości. Kto miłuje ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto miłuje syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swojego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Bo kto chce znaleźć swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Niezwykle ważne słowa, których się trochę boimy, bo gdy Pan Jezus mówi, że mamy mniej kochać męża, żonę, dzieci, no to o co chodzi? Tymczasem Jezus chce być tym, który jest na pierwszym miejscu, we wszystkim na pierwszym miejscu. Potrzebujemy przestawiać sobie nieustannie w głowie, że jeżeli kocham najmocniej na świecie Jezusa, a wszystko w Jezusie, to kocham każdego mocniej. Jeżeli kochasz swoją żonę czy męża bez Boga, to kochasz ją słabiej, niż byś kochał w Bogu, bo Bóg jest mocą miłości. Dlatego nie ma co się bać tego, że najbardziej na świecie kocham Boga, ale przez to, że kocham najmocniej Boga na świecie, to wobec dzieci, wobec małżonka będziesz osobą, która, gdy spotka cię przykrość, szybciej przebaczysz. Gdyż spotka cię jakaś straszna krzywda, wyciągniesz pierwszy rękę. Będziesz miłosierdziem wobec małżonka i wobec dzieci. Będziesz tym, który szybko zapomina krzywdę, który zapomina o złu, bo miłość nie pamięta złego i miłość jest cierpliwa. W momencie, kiedy pójdziesz w tej miłości, w tej miłości będziesz kochać bardziej małżonka, to wszystko będzie wyglądało tak, jak jest miłość Boża wobec ciebie. To jest inna perspektywa miłości, w którą Bóg nas zaprasza, inna logika patrzenia na, na to, że jak Bóg jest pierwszy, to wszystko jest bardziej, jest mocniej w Jego obecności. Zachęcam, żeby sobie, sobie o tym chwilkę pomyśleć, właśnie w perspektywie naszych rodzin. Jak kochamy. I to nie przeszkadza, że powiesz żonie, mężowi, kocham cię najmocniej na świecie. Bo kochasz najmocniej na świecie. W Bogu. Tylko wszystko kochaj w Bogu. Boga najpierw, a wszystko w Bogu i życie wygląda inaczej. Na tę miłość, która nie pamięta złego, która się nie cieszy z niesprawiedliwości, która jest cierpliwa, błogosławię każdemu z was. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejmy gorące serca, pragnijmy więcej. I poniżej zapraszam do modlitwy z mocnymi w duchu i teledyskiem, abyśmy jeszcze chwilę potrwali w obecności Bożej. Miejcie piękny dzień. Do zobaczenia. Kciuk w górę, może komentarz. Z Bogiem.